Witam serdecznie wszystkie dzieci. Wczoraj jedna mama, mama Patryka i Antka, zapytała mnie, czy dzisiaj w naszym kościele będzie też msza dla dzieci. Mimo że kościół jest zamknięty, że mamy transmisję przez internet, to czy będzie msza z dziećmi, z udziałem dzieci. Pomyślałem sobie wtedy, że takiej w pełni mszy z udziałem dzieci nie da się zrobić, ale można do nich powiedzieć słowo, można coś na dzisiejszą niedzielę też dzieciom przekazać. W dzisiejszej Ewangelii mowa jest o spotkaniu, które ma miejsce przy źródle, przy studni. Pan Jezus spotyka się z kobietą, Samarytanką, która pochodzi z krainy, która się nazywa Samaria, i tam toczy się rozmowa. Jest to rozmowa o wodzie. Ta kobieta przyszła, żeby zaczerpnąć wody, bo woda jest czymś bardzo cennym, czymś, czego bardzo potrzebujemy, bez czego nie możemy żyć. Woda zaspokaja nasze pragnienie i w krajach, w których jest bardzo ciepło, ta woda ma szczególne znaczenie, można powiedzieć jeszcze większe niż w naszym przypadku. I ona przyszła tam zaczerpnąć wody. O tej wodzie zaczyna z nią rozmawiać Pan Jezus. I zaczyna tę rozmowę w taki sposób, że potem rozmawiają o jej życiu i w końcu ona i mieszkańcy miejscowości, która jest niedaleko, odkrywają, że Jezus jest Zbawicielem. To spotkanie przy studni jest takim pretekstem, żeby porozmawiać o jej życiu, o życiu tych ludzi i wreszcie o zbawieniu. Na naszej karcie z owieczką, którą każdego tygodnia dzieci otrzymują, jest dzisiaj kościół, który ma z boku kran i napis Woda życia. Woda życia. To Chrystus nam daje wodę życia. To On jest dla nas źródłem wody życia. Ale myślę, moi drodzy, że ten czas, drogie dzieci, że ten czas, który teraz przeżywamy, kiedy zostajecie w domach, kiedy dzisiaj cała niedziela właściwie jest w domu z rodzicami, z najbliższymi, może być dla nas takim czasem przy studni. Ten koronawirus i ta kwarantanna, to wszystko razem dzisiaj tworzy taką dla nas studnię, przy której możemy się spotkać. Albo studnię, która jest dla nas okazją do spotkania, pretekstem do spotkania. To wspólne zatrzymanie się w domu to jest zaproszenie do tego, żeby być razem. Chociaż myślimy o chorobie, o trudnościach, które teraz są, przeżywamy różne kłopoty i wielu ludzi się stara o to, żeby tę epidemię zatrzymać, to jednak będąc razem możemy też ten czas dobrze wykorzystać. Dzisiaj nie byliście na mszy świętej w kościele.
Pewnie niektóre dzieci ze swoimi rodzicami oglądały tę mszę świętą, modliły się razem z nami, z tymi, którzy w kościele byli, z kilkoma dosłownie osobami. Wielu mi też dawało sygnały, że bardzo się cieszyli, że można było się razem przez internet modlić. Więc teraz zaproszenie dla Was wszystkich, żeby jeszcze ten czas w domu dobrze wykorzystać, żeby wykorzystać to, że jesteśmy razem. Tak jak Pan Jezus rozmawiał przy studni z tą kobietą i rozmawiał z nią o ważnych dla niej sprawach, tak my możemy teraz być razem, możemy rozmawiać, możemy się cieszyć swoją obecnością, możemy też się razem modlić. Bardzo wszystkie dzieci proszę i tak samo waszych rodziców, żebyśmy wykorzystali dobrze ten czas. On jest trochę dla nas przymusem, ale może też być szansą. Może to być okazja, żeby pomyśleć, jak cenna jest dla nas Eucharystia, spotkanie z Jezusem w Komunii Świętej, jak cenne jest to, że możemy być w domu razem, że możemy ze sobą rozmawiać, że możemy się dzielić swoimi sprawami, przemyśleniami i tym, czym żyjemy. Jak wreszcie cenne jest to, że możemy też się razem w tych domach modlić. Ksiądz arcybiskup nas zaprosił do tego, żebyśmy każdego wieczora razem o 20:30 modlili się różańcem w naszych domach, w naszych kościołach, żeby modlili się kapłani, każdy tam, gdzie jest. Więc bardzo Was o to proszę, żebyście z Waszymi rodzicami dobrze ten czas wykorzystali. Można razem się bawić, można zagrać w jakąś fajną grę, można też obejrzeć dobry film, ale warto też modlić się, warto pomyśleć o tym, czym jest nasza wiara, jak ważny jest dla nas Pan Jezus, jak ważna jest też ta niedzielna msza święta, którą dzisiaj przeżywaliśmy zupełnie inaczej. Wszystkim Wam życzę dobrego tygodnia i wykorzystania tego czasu na wzmocnienie naszych więzi w domu, w rodzinie i też naszej więzi z Panem Bogiem przez dobrą modlitwę. O to, żeby ten wirus, ta choroba, ta epidemia jak najszybciej ustała. Dobrego tygodnia, wszystkim szczęść Boże i może się jeszcze w tym tygodniu usłyszymy.